Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Przed Wami doktor Tomasz Jeżewski.
Cześć, witam Was wszystkich i przed Państwem pani Marta Michalska-Wosztyl.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj zaczynamy fantastycznym produktem. Słuchajcie, nie musicie po prostu robić nic. Wystarczy, że będziecie pili tylko tą jedną rzecz codziennie i miesięcznie schudniecie pół kilograma. Czy to nie brzmi świetnie, Tomku?
No to jest rewelacja. Ja w ogóle zaczynam jeść hamburgery, tylko powiedz mi, co tam mam w siebie wlać.
Wystarczy, że będziesz pił, mój drogi, ocet jabłkowy. I absolutnie już wszystkie tutaj twoje nieszczęścia znikną z życia. Troszeczkę się podśmiewujemy, aczkolwiek no, pochylimy się dzisiaj nad tym octem jabłkowym, bo zaczęliśmy śmiesznie, ale naprawdę ocet jabłkowy ma świetne właściwości dla naszego organizmu. Warto go pić, a szerzej o tym powiemy właśnie w dzisiejszym podcaście. Tomku, zacznij. Powiedz mi, co ty myślisz o tym occie jabłkowym i czy sam pijesz też ten ocet jabłkowy?
Marta, szczerze mówiąc nie piję octu jabłkowego, ale staram się używać e, octy, na przykład octy balsamiczne do sałatek, wplatać to.
Mhm.
E, nie, nie piję octu jabłkowego jako oddzielnej interwencji, bo wiesz, ja też dostaję pytania i to też trzeba skomentować, no bo tam jeszcze jest taka magia związana teraz z tym octem, że trzeba łyżkę stołową, nie wiem, na szklankę, nie wiem, letniej przygotowanej wody, pół godziny na czczo rano przed posiłkiem spożyć.
Mhm.
Wtedy ta magia zaczyna się dziać. Ja bym chciał powiedzieć wam, że dzisiaj będzie, będą fajne rzeczy o tych octach, ale będę chciał odczarować, że nie ma tej magii.
Tak.
Po prostu jest miło, jeżeli wykorzystujecie e, słabe te kwasy, krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, a kwas octowy jest właśnie tym najkrótszym, bo mamy octan, propionian, maślan i my wiemy, że, że one działają korzystnie, tylko nie ma tej magii, że łyżka, wow, do szklanki, pół godziny, czekam na ze stoperem, kiedy to śniadanie. Tego nie musicie robić absolutnie. Na to nie ma, na, na to nie ma papierów, ale na co są papiery? Papiery są, słuchajcie, na kilka fajnych rzeczy. I zacznę może od najbardziej skomplikowanej, bo jest jedna, jedna z takich ścieżek biochemicznych, która promuje długowieczność. I mamy taki enzym jak kinaza A M P.
Mhm.
I okazuje się, że octy owocowe, albo inaczej, kwas octowy, czy jest robiony przez nasze bakterie, czy jest wypijany właśnie z tą magią, czy bez, czy na sałatce, to on zwiększa aktywność tej kinazy A M P. Czyli można powiedzieć, że te octy są anti-aging trochę, wiesz?
są. Natomiast też chcę od razu zwrócić uwagę, że jeżeli macie właściwą, zróżnicowaną mikrobiotę jelitową, to twoje jelita produkują octany, produkują te propioniany i produkują te maślany. I my wiemy, że około czterdzieści procent tych octanów, które są wyprodukowane, nie wypite, nie na sałatce, twoje bakterie, jeżeli wykarmisz swoje bakterie błonnikiem, skrobią oporną i wszystkimi substancjami, które ludzie w internecie nazywają substancjami antyodżywczymi, no bo część elementów w mojej diecie ja nie jestem w stanie strawić, a ludzie mówią, że to są substancje antyodżywcze. Nie, no to, to jest posiłek, to są smaczki, to są smaczki, Marta, <laughs> ale dla moich bakterii jelitowych, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli ja wykarmię moje bakterie jelitowe, to one, zobaczcie, te octy wytworzą w moim jelicie, część z tych octanów się wchłania do krwiobiegu i między innymi aktywuje kinazę A M P i zaraz będzie też jeszcze o innych, e, innych działaniach. Czyli my wiemy, że większość ludzi obecnie wokół nas ma dysbiozę, mniejszą lub większą, nie ma wystarczającej różnorodności bakterii jelitowych. No to, no to im bardziej masz słabą mikroflorę, tym masz większe wskazania do tego, żeby ten, tym octem sobie tam podlewać, tak? Natomiast są ludzie, którzy nie muszą podlewać, bo ich bakterie i tak ten ocet robią. Co ty, Marta, myślisz na ten temat?
Tak, bardzo, Tomku, tutaj ważne rzeczy powiedziałeś, dlatego też ja na początku, jak dostaję pacjentów, u których możemy stwierdzić właśnie nadwagę, otyłość, widzę, że ta dieta generalnie leży, ja im daję ten ocet jabłkowy do picia. <clears throat> Nie sam, natomiast na wodzie, może nie z taką aż magią, jaką mówiłeś, tam pół godzinki i odczekujemy i, i tak dalej. Natomiast ja im daję, ponieważ ym, chcę pobudzić właśnie ten ich mikrobiom, to jest jedna rzecz. Chcę im ustabilizować glikemię, bo to jednak pomaga w tej stabilizacji glikemii i to zawsze jest dla nich coś atrakcyjnego. To zawsze troszeczkę też bardziej pacjentów jednak nakłania do większej ilości picia wody, bo jak my do tej wody mamy coś dolać, co jest ważne, co będzie nam właśnie obniżać stężenie glukozy, co będzie nam obniżać triglicerydy, co będzie działało też przeciwzapalnie, to człowiek wie, że musi to dolać. I właśnie na samym początku, jeżeli ten pacjent startuje ze zdrową dietą, to warto jest włączyć takie naturalne, naturalne octy, czyli naturalne, niepasteryzowane, naturalnie mętne, zapakowane w szkło, Wykonane właśnie z, z jakichś fajnych owoców, czyli to nie musi być stricte ocet jabłkowy, to może być też jakiś ocet malinowy, czy na przykład z pomidorów, bo teraz to naprawdę ten, ten, ten rynek to już jest szeroki. Mimo wszystko uważam, że na samym początku właśnie takiej zdrowej przygody warto to włączyć, czy to do sałatek, czy to do picia, żeby, tak jak mówiliśmy, też mówimy w każdym odcinku, żeby jednak zwiększyć tą różnorodność w diecie i bardziej zmobilizować ten organizm do prawidłowej pracy.
No jasne, czyli zobacz, właściwie zgodziliśmy się, bo na początku diety, czyli zobacz, ta dieta ma dążyć do tego, że, żeby też y, zwiększyć różnorodność mikrobiomu, czyli tak naprawdę powiedzieliśmy podobną rzecz, tak?
Tak.
Ja jeszcze dodam inne grupy, które są takie no, y, wrażliwe. Nie wiem, mamy pacjenta po antybiotykoterapii, dajemy mu probiotyki, tak? Ale zobaczcie, jeżeli dorzucimy mu wtedy octany, dorzucimy mu, nie wiem, czy propionian, czy maślan, to tak, tak naprawdę ten, ten pacjent ma wytrzebioną swoją własną mikroflorę jelitową, bo celujemy w patogen, ale też ginie dużo dobrych bakterii. W tych okresach też warto szczególnie pomyśleć o tym, że ten ocet może być wtedy jeszcze bardziej potrzebny niż, niż normalnie, tak? To są takie, takie okresowe działania. Powiedziałaś już o tej części listy, czyli e, oprócz tej kinazy A M P, e, octy w diecie przyspieszają spalanie tkanki tłuszczowej i na to są badania, czyli tkanka podskórna, ale też ta właśnie trzewna tkanka tłuszczowa, ta, która metabolicznie najmniej jest korzystna, najbardziej szkodliwa.
Mhm.
Tu octy też mają dobre badania na to. Zwiększają wrażliwość na insulinę, czyli wszyscy z insulinoopornością jak najbardziej na to też są dobre papiery.
Tak.
Co za tym idzie, zwiększa się wychwyt glukozy do mięśni i na to też jest badanie, czyli szybciej spalasz swoją glukozę, z krwi przechodzi do pieca, jest spalana glukoza. I to też już dałaś znać o tym, że jest dodatkowym fajnym działaniem w strategii waszej cholesterolowej. Obniżymy poziom cholesterolu i również obniżamy poziom, słuchajcie, triglicerydów, czyli na te wszystkie, to nie jest taki claim po angielsku, czyli to nie, to, to nie są obietnice bez pokrycia.
Mhm.
Te obszary, które wymieniłem, na wszystko są fajne badania, że rzeczywiście to działa, ale to nie jest też żadna filozofia. Tak jak mówię, nawet jak nie pijesz, to twoje bakterie powinny przynajmniej ci te octany produkować, nie?
No i tak, tutaj jest y, kolejną grupą, też uważam, to jest jednak ten ocet jabłkowy jednak wykazuje jeszcze dodatkowo działanie hipotensyjne, czyli jeszcze może nam tutaj wśród grupy pacjentów, która znowu ma insulinooporność.
No właśnie.
Tak.
No bo właśnie trafiłaś. No dzisiaj trafiasz po prostu w samą dziesiątkę, bo ja miałem powiedzieć, ostatnią rzeczą, jaką miałem, to było, że wspomaga rozkurcz naczyń, czyli może wspomagać leczenie pacjenta z nadciśnieniem tętniczym.
Tak.
No dobra, Marta, to już mów, bo już...
Ale to jest właśnie o to chodzi, że jakby dla takiego pacjenta, który wiesz, jakby trafia do mojego gabinetu czy do twojego, to na samym początku ten ocet jabłkowy naprawdę y, może być jednak ten magic, no może być ten magic, bo tutaj mamy właśnie i działanie stabilizujące tą glikemię i jakby tutaj te triglicerydy, cholesterol całkowity nam się też będzie tutaj regulował, dodatkowo jeszcze obniżamy to ciśnienie tętnicze, działamy jeszcze dodatkowo przeciwzapalnie, stymulujemy jeszcze układ odpornościowy, także tutaj na samym jeszcze jako wsparcie utraty tkanki tłuszczowej, dopóki nie ogarniemy tego mikrobiomu i nie zrobimy tego, żeby ta nasza dieta była idealna i żebyśmy na tym opierali te wszystkie działania, to można jest, może się okazać, że jednak ten ocet jabłkowy będzie tutaj zbawienny. Ale tutaj właśnie w przypadku pacjentów z nadciśnieniem tętniczym to też mamy fajne badania na um, zwiększenie jednak plastyczności tych naczyń i na ich rozszerzenie.
No więc właśnie, słuchajcie, myślę, że to w ogóle krótki odcinek, ale zobaczcie, ile gęstego, e, czyli możemy się wspierać tym. E, mniej magii, a więcej konkretów, czyli wszystko jedno dla mnie, czy polejesz sobie sałatkę, czy dolejesz do wody przed śniadaniem.
Tak.
W każdym razie, jeżeli te octany się znajdą w twojej diecie, to proszę zwrócić uwagę, ile takich punktów wsparcia, zwłaszcza na początku swojej drogi i w tych okresach takich szczególnie, gdzie musisz szybciej się zregenerować, można się wspierać jak najbardziej tymi octami owocowymi i myślę, że to są fajne wnioski. Co ty na to, Marta?
Bardzo. Jeszcze dodałabym tylko jedną rzecz, że tutaj też fajnie wpływamy sobie na zakwaszenie żołądka, co u pacjentów z, na wysokiej diety przetworzonej też właśnie na samym początku oni zazwyczaj mają to P H zasadowe, często mają nadkwasotę, często mają zgagi i tutaj ten ocet jabłkowy też na fajnie to zrobi porządek w tym żołądku, bo przywróci też prawidłowe P H. No i dodatkowo jeszcze wpłynie nam na lepsze wchłanianie żelaza, co też teoretycznie jakby mówi się, że jednak ludzie super powinni wchłaniać to żelazo, ale jednak bardzo często ono nie jest wchłaniane dlatego, że mamy jakby zaburzenia po prostu wchłaniania, a nie, że tego żelaza ludzie nie jedzą. Także możemy jeść nawet najlepsze rzeczy, ale jeżeli to wchłanianie nie będzie prawidłowe, to i tak nam tutaj to nic nie da. Ale co bym jeszcze tutaj powiedziała, to jeżeli pijemy ten ocet jabłkowy, to pamiętajcie o tym, że my nie pijemy samego octu jabłkowego, nie przechylamy sobie buteleczki, tylko właśnie dolewamy na przykład jedną łyżkę do wody. Jeżeli ktoś ma jakąś nadwrażliwość zębów bądź słabe szkliwo, to warto byłoby ten ocet jabłkowy pić przez słomkę, żeby nie spowodować jakiejś większej jeszcze nadwrażliwości i nawet przepłukać sobie jeszcze usta później, żeby nie było sytuacji, że tak, Marta z Tomkiem polecali ocet jabłkowy, a teraz mnie bolą zęby. Więc tutaj ten przepłukujcie sobie te usta, albo tak jak robi właśnie doktor Tomek, dodawajcie sobie ten ocet jabłkowy do sałatek, bo to również jest super rzecz. Natomiast w przypadku pacjentów właśnie z insulinoopornością czy z cukrzycą warto trzy razy dziennie przed posiłkiem ten wodę z octem jabłkowym wypić, bo to spowoduje, że jednak ta glikemia po posiłku będzie niższa. No i też, co jest ciekawe, że ten ocet jabłkowy może hamować apetyt, więc automatycznie również mniej zjemy.
O właśnie. Super, bo zapomnieliśmy troszeczkę o tym. Super fajne protipy, Marta, od ciebie dzisiaj nasi słuchacze dostali.
Tak.
Także ja trochę o badaniach, ty o rzeczywistości i codzienności. Myślę, że mam nadzieję, że komentarze będą pozytywne pod tym odcinkiem.
<laughs> Ja zrobię sobie popcorn beztłuszczowy i będę czytać. Także zachęcamy też Państwa do, do komentowania, do, do różnych reakcji, do udostępniania naszych filmów, bo robimy to dla Was, po to, żebyście mogli żyć długo w zdrowiu i, i, i w szczęściu, bo nie można mówić też o zdrowiu jako jakby bez zdrowia psychicznego i jakby to jest całokształt zdrowie fizyczne, zdrowie psychiczne, a dieta w tym zdrowiu psychicznym też super pomaga. Tomku, czy ty chcesz coś dodać jeszcze o tych octach, czy kończymy? Chyba wszystko powiedzieliśmy.
No nie, trzeba kończyć przyjemne nagrywanie i lecieć do innej roboty.
Tak, zgadzam się. Także bardzo Ci, Tomku, dziękuję za dzisiejszy podcast. Super, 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 jak zawsze świetnie się z Tobą rozmawia. Państwu również bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki.
Dziękujemy, do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiamy, cześć.
Do zobaczenia.